Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go. Prawy jeden, dwieście pięćdziesiąt. Prawy pięćdziesiąt. Lewy jeden długi. sześćdziesiąt. Prawy jeden przytnij. pięćdziesiąt. Lewy dwa. pięćdziesiąt. Lewy jeden długi przytnij wyjście. siedemdziesiąt. Prawy dwa nie tnij. sto dwadzieścia prostój. Lewy dwa minus. sto osiemdziesiąt. Szczyt lewą. trzydzieści. Prawy jeden minus. Do lewy dwa długi późny. sto. sto. Lewy. pięćdziesiąt. Uwaga, z drogi prawy dwa minus wąsko nie tnij. sto prostój. Prawy dwa plus nie tnij. sto dwadzieścia. Prawy trzy minus z drogi nie tnij. sto pięćdziesiąt. Hopa, na hopie prawy jeden, sto prostój, lewy jeden, sześćdziesiąt, prawy dwa, siedemdziesiąt z uwagą na szczycie lewy, czterdzieści, prawy trzy i lewy trzy minus, lewy trzy minus, prawy trzy i lewy trzy minus, tnij wyjście do prawy pięć plus z drogi, sześćdziesiąt, lewy i prawy, do lewy dwa nie tnij, sto pięćdziesiąt prostój, lewy jeden, pięćdziesiąt, lewy trzy śmiało i prawy trzy syf, czterdzieści, prawy dwa śmiało, sto, lewy sześć z drogi, sto dwadzieścia, szczyt prosto, pięćdziesiąt, prawy dwa minus i lewy jeden długi, oś, lewy jeden długi, osiemdziesiąt, szczyt czterdzieści, od szczytu prawy dwa minus, do lewy dwa plus przytnij, sześćdziesiąt, prawy jeden, do lewy jeden minus,
Czekaj, czekaj.
sześćdziesiąt, lewy dwa nie tnij, do prawy trzy plus nie tnij, czterdzieści, lewy pięć, do prawy pięć na mostek wąsko, trzydzieści, prawy trzy śmiało, szczyt prostój, czterdzieści, za szczytem prawy pięć i lewy dwa minus, podwójny, z uwagą hopa, lewy trzy, z drogi wąsko, czterdzieści, widzisz, prawy cztery nie tnij, pięćdziesiąt, lewy trzy późny, nie tnij dziury, pięćdziesiąt, lewy pięć pod górkę i prawy pięć pod górę, szczyt lewą, szczyt lewą z uwagą dwadzieścia, prawy pięć z drogi, trzysta pięćdziesiąt, lewy i prawy, hopa i hopa, sto pięćdziesiąt, trzy szczyty, trzy szczyty, ostatni podbija, trzydzieści, lewy trzy, czterdzieści, lewy cztery z drogi, przez szczyt, osiemdziesiąt, na szczycie prawy, osiemdziesiąt, przez szczyt prawy i lewy, sześćdziesiąt, lewy jeden, osiemdziesiąt, lewy dwa przytnij, sześćdziesiąt, sz-, szczyt trzydzieści, lewy jeden, szczyt środkiem i szczyt środkiem trzydzieści, prawy dwa z uwagą, do lewy dwa, trzydzieści, lewy jeden podwójny, ścina koniec, osiemdziesiąt od szczytu, prawy trzy, sto, szczyt, uwaga, prawy pięć z drogi, tnij wąsko, pięćdziesiąt, metalotna, prawy dwa, okej.